A więc tak, siemaneczko kochani. Jadę więc wymienić te punkty, wiadomo w jakim tam byłem punkcie, na jakieś te rzeczy i pokażę wam, że ze śmieci nie chodzi o to, że się da zarobić, ale po prostu można sobie uszczknąć i ułatwić życie. Także jedziemy do głównego punktu. No i przypominam, że trwa konkurs na moim kanale. Także jeśli możecie, odwiedźcie filmy, zobaczcie, bo jest ukryty konkurs. No i po prostu dla osób, które faktycznie oglądają, jest ten konkurs. Dobra, my tu pitu pitu, a no właśnie jak pitu pitu to co? Pozdrowionka Darku, pozdrowionka Oliwier, pozdrowionka <laughs> szefowa mafii. <laughs> Dobra, jadę dalej. No dobra, kochani, powiem wam tak. Lubię takie zakupy. Naprawdę bardzo lubię takie zakupy, bo nie wydałem ani grosza, a cały koszyk był pełen. No naprawdę, takie zakupy to ja zawsze mogę robić, to o każdej porze dnia i nocy. To mogę pojechać tam i ojejku. Dobra. A ja w ogóle to dziękuję wszystkim śmiecącym za to, że są sponsorami mojego dzisiejszego odcinka, jak i zawartości koszyka, który zaraz wam pokażę. Nie jest tego mało. Dobra, no to wyjmujemy. Co tam wyszło? Oczywiście te butelki z powrotem będą też, trafią do tych pojemników na butelki, także nie zmarnują się.
<laughs> Nie będzie tutaj tak za bardzo tutaj wystaje. A, jeszcze czegoś mi tu brakuje. Kochanie, dasz te lody? Później ci je oddam. Dziękuję. I zobaczcie, kochani, to wszystko było właśnie z butelek. Zbierałem może niecały rok, ale no powiem tak, naprawdę, bo no mega według mnie. Zobaczcie, ile tego jest. I przez to, że ludzie wyrzucają takie butelki, właśnie takie śmakie, owakie, my tu mamy do domu tyle dobra. Wiadomo, nie każdy by to przeznaczył te pieniądze na takie coś. Tu jest takie podsumowanie. 92 zł 86 groszy. Tyle byśmy musieli zapłacić zwykle za ten towar, co tutaj widzicie w pewnym punkcie. Oczywiście tego punktu nie będę reklamował, bo to wiadomo, jest tam kryptoreklama i takie jak tam inne. Tak samo i producent tych różnych rzeczy nie reklamuje mnie, czy tam ja jego nie reklamuję, nic nie ma nic z nim w tym wspólnego. Od razu mówię z góry. Ale zamiast kupować właśnie takie coś, taki izotonik, taki napój, lody, batony, tam chipsy i te inne sprawy, mamy je ze śmieci. Po prostu, co tu się dużo mówić, to po prostu są rzeczy ze śmieci. I kochani, zachęcam was do takiego właśnie zbierania butelek. A no właśnie, bo to były tylko i wyłącznie butelki. Może tam było z 5 puszek, po prostu, o, kochani, oddaję ci. Tu już jest mojego skarbunia. Wszyscy pozdrawiamy Monikę. <laughs> Oczywiście kocham moją żonę najbardziej na świecie, a to za to mnie, że mnie wspiera w tym wszystkim. No i powróćmy do tematu, że z tych butelek właśnie to wszystko jest. Czyli jeżeli widzicie butelki, to można je zebrać, gdzieś tam pozbierać w worki i do takich butelkomatów zanosić.
Tutaj jest niecała stówa. A fajnie potem, jeżeli idzie się ulicą i patrzysz, leży stówa. No pewnie, że każdy ją podniesie. A te butelki, które mijamy, każdy mówi, że są nic nie warte. A jednak są warte. Dobra, ja się rozgadałem tak jak zwykle. Jedziemy do pracy. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie tradycyjnie, jak to mówię. I życzę od razu wam wszystkim szczęśliwego nowego roku, bo to już niebawem. No to cześć.